Quebonafide zakończył karierę. Jesteśmy już po widowisku Północ Południe, które składało się z dwóch aktów, z czego akt pierwszy, jak się okazało, to był musical online, a drugi akt to był koncert na Narodowym. I co jest ważne, musimy sobie nakreślić skalę tego wydarzenia, ponieważ mimo wszystko Quebonafide to nie jest jakiś drugorzędny raper, który postanowił, że zakończy swoją karierę. Mimo wszystko Quebonafide jest jedną z tych osób, przez które polski rap wygląda tak, jak wygląda obecnie. Zaczynając od samych początków, zaczynając od Eklektyki, która na rok 2013 była piekielnie świeżym albumem. Mimo wszystko Eklektyka jest jednym z tych albumów, w którym możemy rozgraniczać tą epokę starej sceny i epokę nowej sceny. Chociaż nie jest to jeden z najgłośniejszych albumów od Que, mimo wszystko można go uznać za jeden z epokowych. I oczywiście to nie był ostatni raz, kiedy Quebo zrobił coś innowacyjnego czy świeżego. Oczywiście w 2017 roku puścił Egzotykę, która mimo wszystko w całym swoim zamyśle była stosunkowo innowacyjna, patrząc po polskiej scenie, no bo okej, może ktoś kiedyś wpadł na pomysł, że zrobi podróż dookoła świata i stworzy na jej podstawie album, ale mimo wszystko, patrząc po tym, jak to było hypowane marketingowo, było to zrobione bardzo dobrze, no bo przypomnijmy sobie, dostawaliśmy te wszystkie single z klipami z tych różnych krajów, dostawaliśmy vlogi Przygody Wesołego Hypemana od Krzy Krzysztofa, które także dodawały coś od siebie, hypowały na egzotykę, a finalnie poza tym albumem dostaliśmy wywiad dopowiadający smaczki. I to też, bądźmy szczerzy, to nie był peak Quebo, no bo później wydał Somę z Taco Hemingwayem. Jeżeli chodzi o Taco Nafide, wiadomo, niektórzy mogą go lubić, niektórzy mogą go nie lubić, mówić, że to nie jest rap, to nie jest hip-hop, ale mimo wszystko ten projekt był po prostu tym gwoździem do całkowitego wbicia rapu do polskiego mainstreamu muzycznego i to jest fakt. Gdyby nie Soma, gdyby nie Taco Nafide, to raperzy by nie wyprzedawali Narodowego. No w sumie tylko dwóch członków Taco Nafide w tym momencie to zrobiło, co chyba wręcz dobitnie to ilustruje, jak potężny był, jak potężny teraz osobno jest ten duet. Czy także później, jeżeli chodzi o cały rollout Romantic Psycho, czyli całą postać Jakuba Grabowskiego, która okej, już w pewnym momencie męczyła, ale to wynikało z tego, jak Quebo mówił na wywiadzie na kanale Zero, wszystko było przez pandemię, wiadomo, co się wtedy wydarzyło, trzeba było to troszeczkę przeciągnąć, ale i tak, patrząc po tym, że Jakub Grabowski, ta dziwna postać Quebo, wyskakiwała nam w tamtym momencie z wszystkich możliwych miejsc z domu, nie tylko z lodówki, był w tym dziwnym wywiadzie w Dzień Dobry TVN, można go było znaleźć na krzyżówkach, a więc Quebo na pewno pokazał, że od strony marketingowej jest niesamowity, jeżeli chodzi o tworzenie hype'u pod swoją osobę, ale co by nie było, to nie jest tylko hype, ponieważ wszyscy doskonale wiemy, że jest to skillowe monstrum. Jeżeli chodzi o Quebonafide, jest on jednym z najlepszych raperów, jacy kiedykolwiek pojawili się na polskiej scenie rapowej i fakt tego, że w 22 roku Quebo wypuścił refren trochę jak Lana Del Rey, gdzie po prostu pożegnał się z fanami i powiedział, że to koniec. W tym samym momencie miał trasę Psycho Relation, która była określona jako ostatnia trasa koncertowa, na której nie dostaliśmy tylko finalnego obiecanego koncertu, oczywiście na tamten moment. I chyba każdy z nas Bardzo mocno się zastanawiał, dlaczego osoba, która jest w takim piku popularności, postanawia zejść ze sceny. Oczywiście mieliśmy jakieś sygnały. Quebo w swojej muzyce nie ukrywał, że zmaga się z problemami psychicznymi, chociaż popatrzmy po praktycznie zakończeniu refrenu trochę jak Lana Del Rey, gdzie Quebo nawija, że pewnie czasem ta wrażliwość to moje kalectwo, następstwo między manią a depresją. Wcześniej także nawijał o borderze, a więc mimo wszystko informacje o tym, że Quebo cierpi na chorobę afektywną dwubiegunową, już były z nami od jakiegoś czasu, ale i tak, i tak każdy się łudził, że to nie może być koniec. I oczywiście w momencie, w którym dostaliśmy pod koniec zeszłego roku w listopadzie Futuramę Trójkę, gdzie Quebo zapowiedział Północ Południe i informował o tym, że po części sfingował swoją muzyczną śmierć, każdy zastanawiał się, co to będzie. I oczywiście jeżeli chodzi o to wszystko, co działo się do koncertu, czyli o tą nagłą zmianę daty koncertu online z marca na czerwiec, ogłoszenie tego narodowego, czy wszystko to, co się działo przez, no niestety organizatora, czyli przez Going, czyli to, że zakup tych biletów był naprawdę bardzo ciężkim wyzwaniem. Człowiek zaczynał się bać, że mimo wszystko z tego może wyjść jakiś flop, zwłaszcza jeżeli chodzi o koncert w systemie pay-per-view, no bo bądźmy szczerzy, chyba każdy z nas kiedykolwiek oglądał jakąś galę freakową i doskonale wszyscy wiemy, jak łatwo te serwery mogą paść. Zwłaszcza że Quebo powiedział na kanale Zero, że będzie to jednorazowy dostęp, że nie będzie można sobie do tego wrócić, nie będzie można tego przeskipować. Przynajmniej ja bardzo mocno się obawiałem, że o godzinie 20 serwery się zesrają i będzie bardzo duży problem. Oczywiście finalnie okazało się, że wszystko wyszło perfekcyjnie. Nie było żadnych informacji o tym, że jakaś część osób ma jakiś problem z dostępem i to, co dostaliśmy, to było coś niespodziewanego, ponieważ jeżeli chodzi o koncert online, dostaliśmy musical. I co jest ważne, pod koniec zeszłego roku były informacje o tym, że ma powstać musical o Quebonafide. Tyle, że mimo wszystko to były takie informacje, które wyszły, ale jakoś nikt się tym nie zainteresował. To wyszło bardzo dobrze, ponieważ kolejna kwestia, poza tym, że serwery bardzo łatwo mogły się zesrać w ten czwartek, to też bądźmy szczerzy, to jak to wszystko było ukrywane, że wyszły jakieś tam informacje o musicalu i tak naprawdę to tyle. Ale no tak naprawdę to była robota, która, tak jak Quebo później dał informację, to były rzeczy planowane od jakichś 3-4 lat. To wszystko kosztowało 5,5 miliona, było tam piekielnie dużo przygotowań, masa osób była w to zaangażowana, nie tylko pod kątem organizacyjnym, ale także osób sławnych, ponieważ poza takimi raperami jak Chivas, Mata, Sobel czy Oki, którzy pojawili się na Północ Południe, mieliśmy tam aktorów, na przykład mieliśmy Andrzeja Grabowskiego, mieliśmy Roberta Lewandowskiego. Mimo wszystko to, że za wiele informacji nie wypłynęło, to naprawdę świadczy o tym, jak dobrze to było przyszykowane. Ale właśnie, jeżeli chodzi o akt pierwszy, Północy Południe, czyli ten musical, mieliśmy dostać informację, dlaczego Quebo zakończył karierę, Nawet Futurama Trójka kończy się tym, że Quebo nawija. Pytasz, jak się czuję z tym, dlaczego kończę, bo... I mieliśmy dostać tą informację. I czy dostaliśmy ją jakoś dobitnie tak, że Quebo wyszedł na scenę i po prostu zaczął opowiadać o tym, dlaczego kończy? Nie, dostaliśmy to w formie musicalu, który wyszedł naprawdę dobrze. Quebo rozpoczął ten musical od nuty Chemiczny Balans, która zaczyna się od tego, że nawija, że ma dosyć gwiazd w depresji, a najbardziej siebie, smutnych raperów i tu też chodzi o mnie. Później nawija o tym, że może pojawi się coś, co sprawi, że zachce mu się chcieć cokolwiek, a później śpiewa o tym, że chce chemiczny balans. Oczywiście, że można go interpretować pod kątem tego chemicznego balansu w mózgu, patrząc po chorobie afektywno-dwubiegunowej, z którą się zmaga, ponieważ jeżeli chodzi o ten musical, bardzo mocno jest tam zaakcentowane te zmiany nastrojów, ta mania i depresja jest bardzo mocno zaakcentowana, jest tam bardzo dobrze pokazana. No bo na przykład dostajemy piosenkę Noradrenalina, gdzie na ficie jest Sobel, która jest po prostu bardzo mocno pozytywną klubówką. Jest to ten styl, z którym Sobel bardzo mocno się kojarzy, jeżeli chodzi o te pozytywne nuty Sobla. A następnie dostajemy numer Wielka Przyjemność, gdzie Quebo leży w łóżku i cały numer polega tak naprawdę na zmianach jego nastroju, ponieważ jeżeli chodzi o zwrotki i refren, one są bardzo mocno przygnębiające, są bardzo mocno depresyjne. A jeżeli chodzi o ten numer, jest on przeplatany także z tymi momentami tej manii, gdzie Quebo z uśmiechem nawija, że nie wisi pieniędzy Sentino, że ma większe problemy niż on. A też zaznaczmy, że przed tym numerem mamy scenę, w której Quebo stoi przed jakimś dziwnym stworem, który go wręcz zjada. I tutaj także, co musimy nakreślić, jeżeli chodzi o te sceny, które pojawiają się pomiędzy, są one wykonane naprawdę potężnie. To jest naprawdę skala potężnego filmu. No bo na przykład poza tą sceną mamy na przykład w późniejszej części tego projektu scenę z Andrzejem Grabowskim, gdzie Andrzej Grabowski próbuje troszeczkę tłumaczyć Quebonafide to, że samotność to nie jest kara, że mimo wszystko tak jak on tam nawija, że jest to wolność w kapciach czy coś takiego, że serce łamie się tylko raz, a później trzaska, co mimo wszystko było bardzo emocjonalnym momentem. I też sobie warto przejść do tego, że ten musical nie jest tylko i wyłącznie o chorobie Quebo. Jest także o rozstaniu, o złamanym serduchu, ponieważ przed tą sceną z Andrzejem Grabowskim dostajemy numer Nie życzę ci źle, który został odebrany jako diss na byłą. Ja się troszeczkę zastanawiałem, czy jest to diss na byłą partnerkę, czy nie jest to jakieś kolejne pokazanie tych wahanek nastroju Quebonafide, tego momentu depresyjnego, ale co jest ważne, mimo wszystko na akcie drugim, na Narodowym, Quebo dokończył jeden wers, który został wycięty na musicalu, czyli żeby cię zamknęli za reklamę Lecha Shandy. A jeżeli chodzi o byłą partnerkę Quebo, czyli Natalię Szroeder, ma ona w swoim portfolio reklamę Lecha, a więc no tutaj chyba to się troszeczkę rozjaśniło, ale też co jest ważne, jeżeli chodzi o ten musical, on idealnie przedstawia swego rodzaju drogę do pogodzenia się z faktem rzeczy. Ten musical właśnie zaczyna się od tego, Chemicznego balansu, gdzie po Quebo naprawdę widać, że on naprawdę bardzo chciałby być zdrowy, bardzo chciałby nie wpadać w te dwa stadia, chciałby mieć ten balans. Później na przykład dostajemy tą wielką przyjemność, która, no tak jak już mówiłem, na tym numerze Quebo jest po prostu przedstawiony w łóżku. Co jest ważne, po wielkiej przyjemności także dobrze te stany odwzorowuje Melisa, która także dobrze pokazuje te stany, ponieważ jeżeli chodzi o zwrotki, widzimy, że Quebo opisuje tam rzeczy, które go bardzo mocno przytłaczają, czyli te ciągłe pytania o to, czy nie wiem, czy ma kontakt do Maty, czy mógłby coś załatwić u Okiego. A jeżeli chodzi o refren, jest on bardzo mocno rytmiczny, naprawdę bardzo mocno wchodzi w ucho, ale mimo wszystko Quebo tam opisuje to, że siedzi w domu pod kocem i żre melisę. Jest to o wiele lepsze niż te wszystkie jakieś gale, nie gale, co także dobrze pokazuje inny problem natury psychicznej Quebo, ponieważ tutaj także Quebo informuje o tym, że ma agorafobię. Ale właśnie jeżeli chodzi o tą drogę, bo troszeczkę uciekłem, na początku musicalu dostajemy tego rozbitego Quebo, pokazują smutny obraz, który troszeczkę z czasem zaczyna nam się rozjaśniać, no bo po Nie życzę ci źle dostajemy KC lecz bez przesady, gdzie na ficie jest Chivas, który już zaczyna być taki pozytywny. Jeżeli chodzi o tą nutę, jest według mnie dopierdolona. Oczywiście to nie jest w ogóle rap, tak jak w sumie większość tego musicalu to w ogóle nie są piosenki rapowe, ale i tak, i tak Quebo pokazał, że jest w stanie się odnaleźć wręcz fenomenalnie na różnych stylach muzycznych. Nawet patrząc po tym, że na numerze Trawa, który jest na samym początku, Quebo także odwala jakiś dziwny występ ala, nie wiem, jakieś lata 30. XX wieku, gdzie nawet jeżeli chodzi o tą nutę, on także robi to takie dziwne l, tak dziwnie l wymawia. Ale Quebo pokazał się tutaj fenomenalnie, jeżeli chodzi o różne style muzyczne. I tak samo jest właśnie na KC Lecz bez przesady, gdzie Chivas według mnie świetnie się łączy. Ta nuta jest wręcz stworzona pod to, żeby tam się Chivas wpierdolił na refrenie, co w sumie zrobił pod koniec. Później dostajemy numer Wkrótce z Okim, który też jest bardzo pozytywny i on na przykład, jeżeli chodzi o dzień pierwszy, zamykał akt drugi, kiedy Quebo walił angielskie wyjście i Oki zamykał tak naprawdę ten koncert. Ta nuta już pokazuje takie pozytywne momenty, informujące o tym, że jeszcze będzie lepiej. Oczywiście później dostajemy statek z Lego z Martyną Byczkowską, czyli z obecną partnerką Kuby, gdzie jeżeli chodzi o to, jak Quebo nawija, widać, że zaczyna być szczęśliwy, co patrząc po początku tego musicalu naprawdę tworzyło banana na mordzie, żeby w końcu dojść do ostatniego numeru na musicalu, czyli do Północy Południe, gdzie Quebo nie wychodzi z choroby, on ją akceptuje. Tak jak tutaj nawija, że w jego głowie bywa różnie, dziś to kocham całym mózgiem, czy to, że nawija o tym, że w jego głowie mieszka głos, którego już ściszać nie zamierza, czy także później ten głos nazywa portierem, którego już nie zamierza zwalniać. Czyli tutaj już dochodzimy do tego momentu, nie wiem jak to nazwać, katarzis czy coś takiego, dochodzimy do tego finalnego momentu, w którym została przebyta droga od A do Z do akceptacji tego, jakim się jest, a więc nawet pod kątem scenariuszowym, nawet jeżeli ktoś szedł z myślą o tym, że tutaj ma być rap, że Quebo, nie wiem, puści jakąś kolejną płytę rapową i to będzie listening party, no to tego nie dostał, ale przynajmniej jeżeli chodzi o mnie, Ja czułem się bardzo mocno usatysfakcjonowany, jeżeli chodzi o cały ten musical. Ile tam zostało włożone serducha, jak została pokazana ta droga do akceptacji tak naprawdę samego siebie. Było to zrobione fenomenalnie. Tak samo jak to, jak się Quebo pokazał w różnych stylach muzycznych, no bo właśnie, było to pianinko, były to jakieś dziwne nuty a la lata 30. XX wieku, czy także była nuta rapowa, która pojawia się przed Północ Południe, czyli Natrętne myśli, która jest po prostu niesamowicie nawinięta. Quebo pokazuje, że nadal jest jakimś pierdolonym kocurem, jeżeli chodzi o nawijkę, chociaż tutaj można poczuć, że jest to nuta, która ma pokazać także mimo wszystko ten jakiś stan depresyjny Quebo w porównaniu do tych wszystkich innych śpiewanych nut, które pojawiają się dookoła niej. I nawet sam Quebo tutaj nawija, ma obawę o tym, że zastanawia się, czy dobrze robi, że wpuszcza nas wszystkich do głowy, czy także jeżeli chodzi o ten numer, gdzie w momencie, w którym Quebo nawija, nagle jego nawijka zostaje przerwana wręcz jego krzykiem wyłącz to, co może nam pokazywać, że mimo wszystko, jeżeli chodzi o rap, o rapowanie, może on źle wpływać na jego stan psychiczny, co w sumie bardzo dobrze nam pokazały te dwa akty, że jest to jeden mimo wszystko także z tych powodów. Dla swojego dobra psychicznego musi zejść z tej sceny, co także mimo wszystko jest o wiele bardziej dobijające, ponieważ jeżeli chodzi o Quebonafide, jest to rapowy kocur, jest to jeden z najlepszych raperów w historii tego kraju i chyba lepiej bym się czuł z tym, gdyby on po prostu faktycznie uznał, że już mu się nie chce, że woli robić Misty, że nie wiem, że z tym magnetowidem woli, nie wiem, robić jakieś filmy czy klipy, niż żeby to było głównie spowodowane chorobą. Ale no niestety niektórych rzeczy nie da się zmienić. Bardzo mocno się cieszę, jeżeli faktycznie zakończenie tego musicalu pokazuje to, co Quebo faktycznie obecnie czuje, pokazuje to, że jest w stanie jakoś pozytywnie funkcjonować mimo choroby, no to jak najbardziej świetna sprawa. A jeżeli chodzi o natrętne myśli, to po tym przerwaniu zwroty, jeżeli chodzi o te chóry, top, ale ogólnie jeżeli chodzi o chóry, nie o chóry, ten musical jest stworzony fenomenalnie. No i też dostaliśmy stepującego Quebo. Tego chyba bym się najmniej spodziewał, ale okej. Poza tym musicalem oczywiście dostaliśmy ten akt drugi, w którym było powiedziane, że będzie to ciągłość, jeżeli chodzi o ten akt pierwszy i akt drugi, i faktycznie na samym początku koncertu tak było. Sam koncert zaczyna się w tym momencie, w którym kończy się akt pierwszy, czyli mamy numer Północ Południe, Quebo wchodzi na Narodowy. Dostajemy postać, która, jak można wynikać z musicalu, najprawdopodobniej jest tym potworem, który w pewnym momencie zjadł Quebo, jest tym głosem, którego ściszać nie zamierza, czy jest tym portierem, którego już nie zamierza zwalniać. Jeżeli chodzi o tą postać, jeżeli chodzi o to, jak ona się zachowywała na scenie, no to muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o sam początek aktu drugiego, wywoływała ciary. Jeżeli chodzi o to, jak on mówił do Quebo o tym, że wie o nim absolutnie wszystko, że nie ma Quebo bez niego, że Quebo zrobił jedną rzecz, której nie mógł zrobić, czyli go Żeby chociaż odwalił z nim ten ostatni Danse Macabre. Było to naprawdę bardzo dobrze zagrane. Oczywiście jeżeli chodzi o tą postać, myślałem, że będzie jej troszeczkę więcej przez cały spektakl, ale oczywiście w sumie nie mogło tak być, ponieważ Quebo sam powiedział na kanale Zero, że on tam wchodzi, żeby po prostu zrobić rozpierdol, a więc no wiadomo, że taka dosyć mocno depresyjna postać by raczej nie pasowała do tego, żeby pojawiać się pomiędzy, nie wiem, Intercontinental Buyers a Madagaskarem. Chociaż w sumie na Intercontinental Buyers z Quebo i Solarem dosyć mocno kała na tej scenie, a więc właśnie jeżeli chodzi o tą postać, spoko sprawa, plus że później jeszcze robiła te dziwne miny, zachowywała się naprawdę ciekawie. Czy właśnie jeżeli chodzi o gości, byłem na dniu pierwszym, a więc nagłośnienie było dziadowskie. Były z trzy przerwy, ponieważ ludzie zaczęli mdleć, no bo wiadomo, ognie, nie ognie, nie byli nawodnieni, jeszcze tam mimo wszystko zaczęło padać, co nie powiem. Z punktu trybun wyglądało to świetnie, jak na przykład na Żadnych Zmartwień, Kuban i Kłe nawijali, a deszcz robił tak naprawdę za scenografię. To jestem przekonany, że na płycie mógł być z tym problem i nie dziwię się, że były potrzebne przerwy, chociaż w sumie one wydarzały się w naprawdę dziwnych momentach, ponieważ nie wydarzyły się na Madagaskarze czy na Jeremim Sochanie, tylko wydarzyły się na Candy, Zorzy i refrenie Lana Del Rey, a więc ciekawa sytuacja. Ale właśnie jeżeli chodzi o akt drugi, czy o pierwszy, czy o drugi dzień, było to widowisko i jeżeli chodzi o Quebo, on oczywiście dnia drugiego na sam koniec powiedział, że no jest to koniec muzyczny, ale że zapewne się jeszcze zobaczymy na jakichś różnych projektach, nie projektach. Nawet patrząc po tym, ile w tym projekcie dano czasu nowemu pokoleniu, ponieważ na musicalu pojawiają się właśnie Chivas, pojawia się Mata, pojawia się Oki, pojawia się Sobel, a nie pojawiają się osoby, które chyba każdy się spodziewał, że powinny być. No na przykład bardzo mocno się dziwię, że Taco Hemingwaya nie było w ogóle na akcie pierwszym ani na akcie drugim. W sumie na musicalu równie dobrze mógłby się pojawić Eripe czy Sokół, też ich nie było. Było postawione na młodych i nawet jeżeli chodzi o dzień pierwszy, gdzie Quebo walnął angielskie wyjście i Oki finalnie zakończył koncert na Narodowym, co oczywiście Quebo dzień później tłumaczył, że bał się, że się rozklei i w ogóle wiadomo, były dosyć duże emocje. Tak sądzę, że jeżeli chodzi o te przyszłe projekty, no to na przykład Quebo nie musi pojawiać się na zwrotkach tych ludzi, ale jestem przekonany, że może być zaangażowany w jakieś kwestie klipów, nie klipów, może ich po prostu wspierać. Wydaje mi się, że tak może być w przyszłości, zwłaszcza jeżeli chodzi o Okiego, ponieważ bardzo mocno widać, że łączy ich bardzo dobra relacja. Ale właśnie już kończąc, jeżeli chodzi o te dwa akty. Jest to widowisko, którego jeszcze nie zobaczyliśmy w polskim rapie, mimo wszystko patrząc po tym, jak ono personą Quebonafide było hypowane, patrząc po tym, co dostaliśmy, ponieważ dostaliśmy musical za 5,5 bani, a następnie dostaliśmy dwa sold outy na Narodowym Jest to moment historyczny dla polskiego rapu i jest to moment, który będziemy wspominać za jakieś 5-10 lat, zważywszy, że wydaje mi się, że nie wiem, czy ktoś jest w stanie to powtórzyć. Wydaje mi się, że jedyną osobą, która może to powtórzyć, jest Quebonafide. I oczywiście, jeżeli by się okazało, że Quebo za rok, dwa uzna, że chuj, wracamy. Czy to, nie wiem, jakoś zniszczy to wydarzenie? Poniekąd może mu troszeczkę odjąć tej skali, ale i tak, i tak uważam, że to wydarzenie samo w sobie, jako jakaś próba zmierzenia się ze swoimi demonami, samo w sobie jest wybitne. Nie wydaje mi się, żeby ktoś poza nim był w stanie to kiedykolwiek powtórzyć. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Oczywiście, tak jak zwykle, dajcie znać, co wy sądzicie o Północ Południe, czy wam siedzi, czy wam nie siedzi, czy oczekiwaliście czegoś innego, czy uważacie, że Quebo dropnie płytę z numerami z musicalu. Jestem tego bardzo mocno ciekawy. No i oczywiście, jeżeli spodobał wam się ten materiał, pamiętajcie o tym, żeby dać łapę w górę. Jeżeli jesteście tu nowi, pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba, walnąć dzwona, następne materiały wyświetlą wam się na bieżąco. Chciałbym podziękować wspierającym ten kanał, czyli Tivelonowi, Nic, Keczupowi, Stańczykowi, Denderowi. Jeżeli ktokolwiek z was także chciałby wesprzeć ten kanał, to jak najbardziej serdecznie zachęcam. No i już nie przedłużając, do następnego i nara. A i to nie jest reklama, ale sobie żarłem w trakcie nagrywania. Bardzo dobre. W sumie to by było bekowe, jeżeli po takim materiale bym powiedział, że jest on sponsorowany przez Misty. To by było śmieszne, ale bardzo dobre.